Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy filmik o sprzedaży bydła. Tych sztuk czterech, co to były duże. Były to trzy jałówki, jeden byczek. Na filmie wstawię nagranie z dnia sprzedaży oraz wypowiem się, ile zarobiłem. Tutaj podaję, i tu kurde nie widać, ale cenę dużo zobaczycie, tu nie widać. Wstawię zdjęcie. Tak, byczek ważył czterysta sześćdziesiąt sześć kilogramów. Taka ta największa krowa Milka to miała chyba pięćset dwa kilogramy. Tu dwie takie siwe były. Jedna była troszkę starsza, druga troszkę młodsza. To ta mniejsza miała czterysta dwadzieścia, a ta większa czterysta dwadzieścia osiem. Sprzedaliśmy dziesiątego listopada. Namówił nas na to handlarz. Ja do końca chciałem dłużej przytrzymać, ale on namówił, że później cena spadnie. No i jednak miał rację, że, żeśmy mu sprzedali, namawiał mnie, bo przyjechał bez zapowiedzi po bydło. Został po prostu zapytany, zadzwoniliśmy do niego, po ile jest bydło. Tak nie miał czasu odpowiadać, niezbyt chętnie mówił, ale na, za dwa dni, z samego rana nie, bo to było gdzieś w godzinach popołudniowych, ja pojechałem orać, przyjechał po bydło. Tak, namówił mnie, sprzedaliśmy te cztery sztuki, tak. Cena, jaką dostaliśmy, o kurde, kartkę już pobrudziłem, fakturkę, tak, te rozliczenie znaczy się. Tak, dostaliśmy za wszystkie jako siedemnaście tysięcy sto czterdzieści, sto trzydzieści cztery, tak, złote dziesięć groszy. Waga była dziewięćset czterdzieści pięć jako mięsa, tak, ze wszystkich. Wybicie było, tak mama liczyła, że około pięćdziesiąt procent, ja nawet nie liczyłem. Tak. Byczek miał dwieście siedemdziesiąt jeden kilogramów mięsa, te dwie jałóweczki dwieście dziewięć i dwieście dwanaście, a ta czarno-biała, co wszyscy ją lubią oglądać, dwieście pięćdziesiąt trzy. To sta-, była cena za byczka dziewiętnaście złotych, za czarno-białą osiemnaście, za dwie siwe siedemnaście pięćdziesiąt i siedemnaście osiemdziesiąt. Więc za byczka dostałem pięć tysięcy sto czterdzieści dziewięć złotych. I to była duża cena według mnie, dobra, bo to poszedł w klasie R K, reszta poszła w klasie O. Tam wyślę zdjęcie, tak ogólnie tak. Jałówki te wyszły niecałe cztery tysiące, ta, ta, ta wyszła cztery i pół tysiąca, więc myślę, że cena jest dobra, bo tu widzę moje dane, wiecie jak się nazywam, mam na imię.
Tak, sprzedaliśmy, trzymając jedenaście miesięcy, tak liczyłem, że te dwie siwe jałówki to tak nie przyjechały więcej niż tak sto trzydzieści kilogramów, bo to były jałówki, te, znaczy jałówki, no łożki, takie odsadki, to były paszporty miały według mnie trochę fikcyjne, bo jednak były dużo starsze niż w paszporcie, przynajmniej ja tak uważam, bo mama mówi, że nie było tak, ja tak uważam, że one starsze były i według mnie już przestały rosnąć, tak? I trzeba było je sprzedać po prostu. Byczek, można było go przetrzymać, mógłby tutaj złapać lepszą wagę, wiadomo, ale żeśmy tego nie zrobili, żeby wszystkie naraz sprzedać, pieniądze były wiadomo potrzebne. Tak, sprzedaliśmy, pieniądze zostały wydane, kupiliśmy wysłodki jako granulowane, niemelasowane tony i dwie sztuki tych jałoszek Galway rasowych, tam żeśmy oglądali Angusy, ale mogliśmy kupić jako w tym dniu, co oglądaliśmy tylko te dwie, bo, bo były problemy z paszportami, tam zaraz były przywiezione, tam, więc kupiliśmy, żeby były wszystko fajnie. Też jest taki problem, że nie mam tej decyzji od weterynarii o, o zdrowym stadzie bydła, więc to też jest problem. Jednak, że nie mogę za granicę sprzedać bydła i oficjalnie to tak powinien to mieć, tak? Też, też widzę, że to jednak trochę niezbyt to jest przestrzegane, bo gdyby to było przestrzegane, to jednak bym to dostał, a to nie każdy rolnik wyda, nie każdy nawet wie o czymś takim, więc też nie jest tak za kolorowo, tak. Tamto bydło było żywione głównie sianem i zielonko, tak? To też było tak na przemian, bo trawa się skosiła, wyschła i była tak, z łąk nieużytków, tak? Kurki jeszcze z nami są, nieużytków. Tutaj jest trochę lepsze siano, ale ogólnie to było siano słabej jakości z tych nowych łąk, które tak jakby wziąłem do koszenia, bo to nawet nie jest dzierżawa, no po prostu, po prostu koszę, jak mogę, to koszę. I miało chyba słaby przyrost, a tak kilogram dziesięć jałoszki, jednak te dwie myślę, że miały, było to i tak było jedenaście i pół miesiąca u nas trzymane, no te dwie sztuki, te byczek i czarno-biała, to było od narodzenia od naszych krów, a te dwie były kupione. To były kupione po tysiąc sześćset złotych. No i tak, niecałe cztery tysiące nie wzięliśmy. No jedenaście miesięcy trzymania, chodzenia, tak woda, jednak bez koncentratów, tylko praktycznie przed samą sprzedażą pojawiły się koncentraty. Tak od września do listopada koncentrat się pojawił. We wrześniu tak słabo był, praktycznie w październiku dopiero kupiłem koncentrat i te już sztuki już są na koncentracie, ale jak widzicie, byczek miał problemy z biegunką, za dużo białka myślę, albo siano trochę takie kurzące się. Tamte sztuki już są większe, więc nie mają problemu. Te dwie sztuki miały problem i tamta też troszeczkę. Byczek ten, ten miał problemy z zapaleniem tam chyba płuc i ta czerwona sztuka, więc już też zastrzyki od grzybicy były szczepione. Tamte sztuki, o, pierwsza dawka i ten po raz kolejny. Z tymi sztukami jest problemu nie ma. Ta sztuka też czarna była szczepiona. Jałoszki Gilway się już nauczyły dobrze jeść, więc nie ma z tym problemu.
Jednak to są dobre, ładne, jednak według mnie to tak bydło jednak mięsne jest wraz lepsze od takich kupywać sysaki, czy tam jak to ludzie nazywają, żarłaki. Dla mnie to takie nowe stwierdzenia, dopiero się z tym spotkałem. Ale trzymając bydło kilka lat, już będzie tak od dwa tysiące piątego roku to zakładam, że to jest bydło trzymane jakoś na mięso, tak? Nie na mleko, limitu ojciec sprzedał i od tej pory było na mięso trzymane. I jeszcze tak oglądałem filmik z dwa tysiące osiemnastego, to było osiem sztuk, teraz mamy dziesięć sztuk. Przed sprzedażą mieliśmy jedenaście, została ta kup-, zakupiona i tamte dwie. Te wszystkie sztuki już tu były, tak? Tu stały się jakoś w ciasnym miejscu się mieściły. Tutaj mamy kury, tak na oborze dwanaście sztuk, myślę, że zmieści, tak. Mamy problem z wilgocią, jak widzicie, skrapla się. A siana mamy zapas, więc trzymamy bydło. Do, do żywienia, jakie dostają, to wysłodki melasowane, ziemniaki, tam jeszcze dynie dostają, siano, jęczmionka, jak widzicie, to jest jęczmionka, głównie mam słomę jęczmionkę, ospę z jęczmienia, owsa i pszenżyta. Dosypuję im rzepak, ale to chyba jest zła sprawa, koncentraty na rzepaku, drożdże, ten, drożdże paszowe, takie te namnażające się specjalne dostają, kredę, witaminy, tak dostają. Ale to chyba też myślę, że za dużo dostawały tego i stąd te biegunki się pojawiały, więc ograniczamy im te jedzenie treściwe.